Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj mamy piątek, dwunastego lutego, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Czasem, kochani, potrzebujemy takiego Bożego laryngologa, czyli mocy Bożej, która sprawi, że będziemy dobrze słyszeć. Czasem się zdarza, że słyszymy dźwięki słów, ale czasem nie docierają do nas, do naszego serca. Kiedy Pan Bóg do nas mówi, na przykład będąc w kościele, albo czytając Słowo Boże, albo słuchając, to zdarza się, że te dźwięki do nas docierają, ale tak naprawdę nie dotykają naszego serca, nie sprawiają, że staramy się być lepsi, inni. Kochani, powiem szczerze, że nie mam nic przeciwko temu, aby spacerując sobie albo jadąc na rowerze słuchać muzyki. Zresztą sam to robię. Natomiast uważam, że jest to ogromne przegięcie, jeżeli na przykład jesteśmy w towarzystwie, jest kilka osób, które chcą ze sobą porozmawiać i jest ktoś, kto wyłącza się, włącza sobie muzyczkę i izoluje się od tego wszystkiego. Jest to niekulturalne i nie w porządku. Czasem może zdarzać się, że udajemy, że nie słyszymy. Kiedy coś jest w naszym interesie, to słyszymy, to jesteśmy zainteresowani. Natomiast kiedy ktoś potrzebuje być może naszej pomocy albo gdzieś tam próbuje nas nakierować na właściwe tory, to udajemy, że nie słyszymy. Jesteśmy w swoim świecie. Czasem może zdarzyć się, że słuchamy wyrywkowo, albo też Słowo Boże jest zniekształcone, kiedy do nas dociera. Kiedy patrzymy na dzisiejsze pierwsze czytanie z Księgi Rodzaju, to widzimy, jak szatan bardzo przebiegle zniekształca Słowo Boże, po to, żeby Ewa nie odstąpiła od zamiaru, który on sobie już po prostu powziął, żeby ją skusić. A więc powątpiewa, poddaje wątpliwość słowo, które Pan Bóg powiedział, zniekształca to słowo. To jest tak, kiedy, jak kiedy idziemy do jakiegoś lunaparku i są takie lustra, krzywe zwierciadła, kiedy jesteśmy zupełnie inni niż w rzeczywistości. Czasem zdarza się, że szatan zniekształca to wszystko, co mówi Pan Bóg, po to, żeby ugrać po prostu odejście od Pana Boga i nasz upadek w grzechu. A teraz uwaga, kochani, dobra nowina. Chciałoby się powiedzieć tada! Dzisiaj w Ewangelii według świętego Marka w siódmym rozdziale jest mowa o Jezusie, który przychodzi ze swoją mocą uzdrowienia naszego słuchu. Spotyka człowieka, który jest głuchoniemy, dotyka jego uszu i mówi: Effata, otwórz się, zacznij znów słyszeć, prawidłowo słyszeć. Ten człowiek zaczął słyszeć prośby innych, zaczął słyszeć swoich najbliższych, zaczął słyszeć ludzi, ale również otworzył jego serce, aby on usłyszał głos Pana Boga w swoim sercu. Przyjmij teraz Boże błogosławieństwo, aby Pan Jezus, taki Boży laryngolog, dotknął Twoich uszu i Twojego serca, abyś znów słyszał to, co Pan do Ciebie mówi. Przyjmij teraz Boże błogosławieństwo. Pan z Wami.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.